Witam! W tym tutorialu pokażę, jak stworzyć teksturę morskiego krajobrazu. Na początku tworzymy nowy plik. O rozmiarach 1024 na 768. Rozdzielczość, na jakiej pracujemy, to 300. Dobrze. Na początku tworzymy nową warstwę. Zapiszmy jej nazwę jako niebo. Dobrze. Teraz będziemy tworzyć odpowiedni gradient, który będzie przedstawiać nasze niebo. Dobrze, klikamy na nowy i pierwszy znacznik. Klikamy na kolor. Ja podyktuję Wam znaki koloru, jakiego ja użyłem. 3, C, 8, 0, E, 5. Dobrze, i teraz drugi kolor. E, 6, F, 4, F, F. Dobrze, teraz dolny kolor przesuwamy na lewo. Mniej więcej w taki sposób, jak widzicie na filmie. Dobrze. Teraz przyjmując klawisz Shift, rysujemy nasz gradient. Dobrze. Nasze niebo zostało utworzone. Nowa warstwa. Zapiszmy jej nazwę jako morze. I teraz zaś wchodzimy na gradienty. Stąd tworzymy nowy. I zaś pierwszy kolor. Podyktuję Wam znaki, jakie ja użyłem. 1, 4, 2, 3, 3, 7. Dobrze, i teraz drugi kolor. 8, 1, A, 7, C, E. Dobrze. Prawy kolor przesuwamy do dolnego rogu. Dobrze, i teraz od dołu do góry rysujemy, przytrzymując klawisz Shift, drugi gradient. OK. Następnie wybieramy zaznaczenie i zaznaczamy mniej więcej taki sam obszar, jak widzicie na filmie. Dobrze. Następnie weźmiemy teraz zaznacz, zmień, wtapianie. Wtapianie ustawiamy na 3 piksele. Dobrze. Delete usuwamy. Ctrl plus D zdejmujemy zaznaczenie. Dobrze, teraz ustawiamy pierwszoplanowy kolor jako 1, 4, 2, 3, 3, 7. I drugoplanowy kolor jako C7E2FF. OK. Dobrze, teraz następnie wchodzimy w obraz, obracanie obrazu 90 stopni w lewo. Dobrze. Teraz wchodzimy w filtr, renderowanie, włókna. Stąd rozbieżność ustawiamy na 20, intensywność na 10. Klikamy zapewnij losowość. OK. Następnie obraz, obracanie obrazu 90 stopni w prawo. OK. Nasze morze zostało utworzone, ale będziemy jeszcze znacznie poprawiać. Dobrze, oddalmy troszkę widok. Bierzmy narzędzie wskaźnik. Teraz, chwytając za lewy dolny narożnik, przytrzymując klawisz Shift i Ctrl, wyciągamy naszą teksturę morza, tworząc perspektywę.
Ok. Dobrze. Perspektywa została zastosowana. Dobrze. Teraz damy mały kontrast dla naszego morza. Obraz, dopasowania, jasność, kontrast. Stąd jasność ustawiamy na minus 20 i kontrast na 60. Ok. Dobrze. Teraz zajmiemy się tworzeniem słońca w naszej teksturze. Tworzymy nową warstwę, zapisujemy jej nazwę jako słońce. Dobrze, teraz wybieramy zaznaczenie eliptyczne. Przytrzymując klawisz Shift, rysujemy koło. Ok, mniej więcej takiej wartości. Dobrze, następnie wchodzimy w zaznacz, zmień, wtapianie. Promień wtapiania ustawiamy na 15 pikseli. Dobrze. Teraz narzędzie wiaderko z farbą i wylewamy biały kolor. Ok, narzędzie wskaźnik i ustawiamy w odpowiednie miejsce nasze słońce. Dobrze, teraz zmieniamy jeszcze kolejność warstwy, po to, aby schować się za horyzont. Dobrze. Troszeczkę jeszcze przestawię tutaj słońce. Ok, myślę, że jest w porządku. Następnie wybieramy pędzel rozjaśniania. Ustawiamy się na warstwie z naszym morzem. Ustawiamy dość duży rozmiar, około 150 pikseli. Twardość na 0. I tutaj właśnie przy horyzoncie rozjaśniamy naszą teksturę. Przytrzymując klawisz Shift, trzymamy w jednym miejscu i klikamy w drugie. Dobrze, teraz rozjaśniając, będziemy tworzyć odbicie słońca w wodzie. Właśnie w taki sposób, jaki widzicie na filmie. Dobrze, gdy już to skończyliśmy, wybieramy sobie pędzel ściemniania i gdzieniegdzie właśnie i w niektórych miejscach właśnie teraz przyciemniamy tutaj właśnie naszą wodę, po to, aby nadać właśnie naszej pracy takiego dynamicznego kontrastu i żeby efekt wyszedł jak najbardziej realistycznie. Dobrze, już to skończyliśmy. Ustawiamy się na pierwszej warstwie i spłaszczamy obraz. Dobrze, pokażę Wam jeszcze, jak możemy bardzo fajnie przekształcić naszą pracę w zupełnie inny kontrast i styl. Wchodzimy w obraz, dopasowania, barwa i nasycenie. Stąd tutaj możemy ustawić dowolną barwę dla naszej właśnie pracy. Możemy zwiększyć nasycenie, zmniejszyć jasność, czy także zwiększyć, prawda? Dzięki temu możemy uzyskać bardzo ciekawą pracę w różnych kolorach. Oczywiście wszystko jest do Waszej dyspozycji. Dobrze, nie anuluję to. I okej, myślę, że jest w porządku. W ten sposób właśnie utworzyliśmy bardzo fajną teksturę morskiego krajobrazu.